Elo Elo 320, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku newsowym związanym z grami. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o wycieku Resident Evil 4 Remake, jak również o gigantycznej aktualizacji do Wiedźmina 3. Ale dzisiaj zaczniemy sobie od The Last of Us, ponieważ kilka godzin temu, oczywiście zależy kiedy oglądasz ten materiał, premierę miał finałowy 9. odcinek serialu na podstawie gry. Moją recenzję możecie znaleźć na siostrzanym kanale Kocham Kino. Twórcy zarówno gry, jak i serialu Craig Mazin i Neil Druckmann udzielili wywiadu serwisowi GQ. Tam zostali zapytani na temat kolejnych sezonów. No i dlaczego mówię na temat The Last of Us, skoro to jest serial? Mówię, ponieważ jest bazowany na grze. GQ zapytali, czy drugi sezon będzie obejmował całe The Last of Us część druga. Mazin powiedział, że nie ma mowy, a Druckmann dodał, że to będzie historia na więcej niż jeden sezon. Tak więc twórcy potwierdzili, serial The Last of Us będzie miał przynajmniej 3 sezony, z czego drugi i trzeci będzie bazował na grze The Last of Us część druga. Dajcie mi znać, czy oglądaliście ten serial, a my przechodzimy do DLC Atomic Heart i Atomic Heart 2. 21 lutego odbyła się premiera Atomic Heart, gry, która miała mieszane recenzje. Bardzo wiele osób hejtuje tą grę, ale bardzo też wiele osób mówi, że jest to gra roku 2023. Kontrowersje związane są z fabułą gry, ponieważ ta osadzona jest w latach 50., gdzie Związek Radziecki wygrał II wojnę światową, no i teraz praktycznie rządzi światem. Gra stała się naprawdę gigantycznym sukcesem, w pewnym momencie przewyższyła sprzedażą Hogwarts Legacy i Steam Deck, tak więc naprawdę sprzedała się w zastraszających ilościach. Aleksiej Makarenkow ostatnio opublikował informację, że studio Mundfish pracuje nad Atomic Heart 2, czyli grą, która naprawdę mocno inspiruje się BioShockiem, czy Falloutem, czy chociażby Wolfensteinem. Niestety sequela nie zobaczymy zbyt prędko, ponieważ po pierwsze twórcy gry łatają swoją pierwszą część, wprowadzają poprawki, ulepszenia itd., itd., naprawiają błędy. Po drugie, najpierw chcą skupić się na wydaniu DLC do Atomic Heart, czyli takiego dodatku. Co będzie w tym dodatku, tego nie wiemy. Prawdopodobnie nowe misje, nowe mapy, nowe bronie. Jednakże Mundfish po wydaniu DLC prawdopodobnie skupi się na sequelu Atomic Heart. W komentarzach dajcie mi znać, czy graliście już w Atomic Heart, no i jeżeli tak, to czy wam się podobała, a jeżeli nie, to czy macie zamiar grać, mimo tych całych kontrowersji.
Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl. Kolejny news jest prosto z Polski, ponieważ Cyberpunk 2077 Reworked Project jest już dostępny do pobrania. Jak już jakiś czas temu Wam mówiłem, Hulk Hogan na swoim YouTubie wypuścił zwiastun Cyberpunk HD Reworked Project. Jest to osoba, która jest odpowiedzialna za modyfikację HD czy HD do Wiedźmina. Tak więc tutaj być może Redzi powinni go zatrudnić, o ile już tego nie zrobili. Modyfikacja do gry Redów znacząco ulepsza tekstury. Teraz na ekranie możecie zobaczyć, jak działa modyfikacja. Jest naprawdę gigantyczna poprawka. Co ciekawe, modyfikacja dostępna jest w dwóch wersjach: Ultra Quality i Balanced. A jak zainstalować mod do Cyberpunka? Wystarczy kliknąć link w opisie albo wejść na nexusmods.com, no i tam znaleźć Cyberpunk HD Reworked. Następnie rozpakuj plik i przenieś jego zawartość do folderu z grą. I voila! Kolejna informacja dotyczy hardware, ponieważ prawdopodobnie wiemy, kiedy mniej więcej możemy spodziewać się PlayStation 6. PlayStation 5 zadebiutowało w 2020 i zdominowało rynek konsolowy. Konkurencja po prostu nie miała szans. Według youtubera Red Gaming Tech Sony pracuje nad wersją Pro do PlayStation 5, jednak prawdopodobnie to nigdy nie nastąpi, ponieważ Sony będzie chciało od razu stworzyć PlayStation 6. Jednocześnie zaznaczył, że prawdopodobna premiera tej konsoli będzie miała miejsce w 2028, czyli będzie to oznaczało 8 lat dominacji PlayStation 5, bo wydaje mi się, że nic nigdy nie zdominuje PlayStation 5. No chyba że premierę będzie miała jakaś niszowa, next-genowa konsola, w co wątpię. Sony zatrudnił po raz kolejny Marka Cerny'ego, aby zaprojektował PlayStation 6. Mark Cerny był głównym projektantem PlayStation 5 i maczał swoje paluszki w stworzeniu PlayStation 4. Tak więc czeka nas kolejna konsola od Marka Cerny'ego. Dajcie mi znać, czy według Was 2028 to dobra data, czy może powinniśmy poczekać na PlayStation 5 Pro, a później dopiero PlayStation 6, czy według Was im szybciej, tym lepiej. No powiem Wam, że dla mnie im później, tym lepiej, ponieważ sam jeszcze nie mam konsoli PlayStation 5, a tą planuję kupić. Kolejna informacja dotyczy gigantycznego wycieku Resident Evil 4 Remake. Uważajcie na spoilery, bo te prawdopodobnie będą pojawiały się na każdym kroku.
Resident Evil 4 Remake zadebiutuje 24 marca. W momencie nagrywania tego materiału jeszcze przez 10 dni macie dostępne demo Resident Evil 4, które możecie przejść w niespełna 20-30 minut. W każdym razie, jak informuje Aesthetic Gamer, gra wyciekła do internetu. Fabuła jest wszędzie, tak więc uważajcie, wyszukując informacje na temat gry, ponieważ prawdopodobnie na coś się natkniecie. Oczywiście jest to remake gry, tak więc fabuła jest generalnie znana, ale są pewne rzeczy, które są inne niż oryginał i prawdopodobnie te rzeczy wyciekły do sieci. Ostatnim przygotowanym przeze mnie tematem jest gigantyczna aktualizacja do Wiedźmina 3 Dziki Gon, czyli łatka o nazwie 4.02, która może zajmować nawet 20 GB na konsolę. Na PC-ty jest to znacznie mniej. Poprzednią łatkę dostaliśmy grubo ponad miesiąc temu, która poprawiła kilka rzeczy. Łatka 4.02 ma być troszeczkę większa, ma poprawić naprawdę ciekawe rzeczy i gra ma wyglądać jeszcze ładniej. Do tej pory gracze narzekali na next-genową wersję Wieśka 3, ponieważ gra miała problemy z optymalizacją i z ray tracingiem. To ma się właśnie zmienić. Jak możecie przeczytać na oficjalnej stronie Wiedźmina, poprawiono na przykład wykorzystanie rdzenia procesora w wersji DirectX 12. Naprawiono błąd, w wyniku którego sekcja Moje nagrody nie była zlokalizowana w Red Launcherze. Naprawiono problem związany z optymalizacją cząsteczek, który mógł powodować chwilowe zacinanie się gry. Tak więc generalnie poprawiono optymalizację. Jeżeli chodzi o konsolę, to ulepszono tryb wydajności na konsolach nowej generacji. Usunięto problemy z wydajnością w Novigradzie i które występowały po wczytaniu zapisu gry. Ulepszono wygląd wody poprzez dodanie refrakcji do SSR i odbić z ray tracingiem. Naprawiono usterkę graficzną z teksturami cegieł. Dodano suwak rozmycia w ruchu. Tak więc naprawdę bardzo dużo rzeczy. Z mniejszych rzeczy poprawiono koreańską lokalizację opisów gwintowych kart, poprawiono błędy interpunkcyjne w arabskiej lokalizacji oraz zaktualizowano czcionkę dla tradycyjnego chińskiego. Nie wiem, czy ktoś z Was w ogóle kiedykolwiek odpalił tą grę w języku arabskim, tradycyjnym chińskim albo koreańskim, no ale hej, jeżeli gracie po chińsku, no to macie teraz poprawioną i zaktualizowaną czcionkę. Dajcie mi znać, czy gracie w Wieśka Next Genowego i jak Wam się gra. Tak więc do następnego razu, na razie.